Dzień dobry, witajcie. Witam się z wami z Ikei. Więc oczywiście zanim zwiedzanie, to najpierw obiad.
Bufet szwedzki.
<laughs> Dewole wziąłam nuggetsy, bo nigdy ich nie jedliśmy, więc spróbujemy. No i Andrzej ma to samo.
I Andrzej,
Miałam nadzieję, że zjem brownie, ale nie ma dzisiaj w ofercie.
Andrzej nie wziął swojej tabletki z samochodu. Zobaczymy, czy będzie miał rewolucję.
No, trzymajmy kciuki za Andrzeja. No, to smacznego, moi drodzy. Przyjechaliśmy do Ikei w środku tygodnia i powiem wam, że jest tutaj przyjemnie i bardzo pusto. Ogólnie zaczynamy zwiedzanie. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale my ilekroć przyjeżdżamy i chcemy po prostu kupić konkretne rzeczy, to od razu idziemy na tą y, dolną część sklepu, bo sklep w Jankach jest piętrowy. I jeżeli chodzi o te piętro, to tutaj macie taką <laughs> część, ja ją nazywam część do zwiedzania, a na dole jest to część, gdzie się faktycznie, wiecie, z półek ściąga te artykuły. No i stwierdziliśmy, że skoro jest tutaj tak <laughs> miło i przyjemnie i cichutko, to zobaczymy, co takiego się pozmieniało na tych wystawach i pozwiedzamy. I powiem wam, że ilekroć jestem w Ikei, to zawsze mi się bardzo podobają ich kanapy. No i to takie klasyczne fotele, na pewno wiecie, o które mi chodzi. Już je minęłam, więc nie mam jak ich teraz wam pokazać, ale Andrzej wam tu wklei zdjęcie. Na pewno czajcie, o co mi biega. Oj, ta kanapa, ona mi się tak podobała. Pamiętam, że się nad nią zastanawialiśmy, prawda, Andrzeju? Też myśleliśmy o niej.
No, ale jest nisko.
No ale jest niska, no i się nie, nie rozkłada do spania. A nam na tym zależało. Ej, fajnie tak tutaj, puściutko.
No.
<laughs> Uwielbiam dekoracje z Ikei, więc myślę, że coś może dzisiaj <clears throat> upolujemy. Ojejku, co ja wam pokazuję? Sufit. Sorki. <laughs> Coś mi się źle klikło. <laughs> W każdym razie może coś upolujemy. Ja bym chciała kupić ręczniki. Chciałabym też kupić takie haczyki na pranie. Dla siostry Andrzeja potrzebujemy ramki i sztuczny bluszczyk. I coś jeszcze. Ogólnie, słuchajcie, zawsze tak mamy, że jak jedziemy do Ikei, to obdzwaniamy <laughs> całą rodzinkę, tą najbliższą, no całą to nie, ale tą najbliższą rodzinkę i pada pytanie, potrzebujesz czegoś? <laughs> Bo jadę. Także tak, zwiedzamy. I powiem wam, że pozmieniały się trochę te strefy. <clears throat> Tutaj wcześniej stało jedno biurko tak o i jedno tak o i tam stały tutaj takie zwykłe białe biurka, te regulowane. <clears throat> Tutaj widzę, jakieś nastąpiły modyfikacje.
Nostalgiczny Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Ale ekstra! Wam tak tutaj wszystkiego pokazywać, bo jest szansa duża pewnie, że nie pamiętacie, jak to wyglądało wcześniej. Ale tutaj pojawiła się troszeczkę inna wersja sypialni, takiej, która ma jedenaście i pół metra kwadratowego, także powiem wam, bardzo fajnie to wygląda. No ale <clears throat> tutaj Katarzynki serduszko zostało skradzione. Garderoba. No i te systemy Ikeowe, jeżeli chodzi o stworzenie sobie garderoby.
Tutaj jest pokój pilota.
No, pani stewardessa, pan steward. <laughs> Fajnie, powiem wam, to wygląda.
A to też jest
Ekstra. I normalnie jest przejście do sypialni, takie ładne, szklane.
A tu masz teraz oczyszczacz powietrza, teraz takie mają, takie co wyglądają trochę, no ładniej.
Tak? Jak wygląda trochę jak ten. A to nie jest wiatrak?
Nie, oczyszczacz powietrza, no.
Oczyszczacz?
No.
Myślałam, że to jakiś taki ładny wiatrak czy coś.
Tak, oczyszczacz powietrza.
Fajnie to wygląda. Podoba mi się. Idziemy zwiedzać dalej.
Uuu, mam taki symfonisik.
Andrzeju, co znalazłeś?
Znaczy symfonisk, ale ja zawsze na to mówię symfonisik.
Głośniczek z półeczką.
No. To możesz ładować sobie telefon.
Sprytnie. Mhm. W Ikei zawsze podobają mi się te ich... W sensie mają bardzo duży wybór ładnych wazonów. Nie, ale garderoba pierwsza klasa. Może kiedyś dorobimy się przestrzeni, w której będziemy sobie mogli pozwolić na takie cudo. Tutaj widzę, że jakoś mocno zapaksowany pokój będzie. Ale to jest taka w sumie połączona część dzienna z kuchnią. Jej totalnie się zmieniły te aranżacje, naprawdę. A tutaj to w ogóle ekstra, bo patrzcie, tutaj jest przejście. Macie takie jakby miniaturowe całe mieszkanko. <laughs> Miniaturowe.
No.
No. O małym metrażu, ale całe mieszkanko. Ekstra. Pokój z łóżkiem piętrowym. I powiem wam, że naprawdę jak potrzebujecie inspiracji, to Ikea to jest super miejsce, żeby się czymś zasugerować. Klasyczne komody. No dobra, szukamy dalej ciekawostek. Obiad w Ikei zjedzony, pozwiedzane było, no to teraz może wypadałoby pokazać, jakie fanty upolowaliśmy, co? Jak myślicie? Nie wiem, czy kogoś z was to interesuje. Mnie by interesowało, więc uwaga, pokazuję. <laughs> Ciasteczka. <laughs> Leżały przy kasie, nigdy ich nie widziałam, więc poprosiłam Andrzeja, żeby je wziął. To są po prostu, yy, Boże, właśnie, z czekoladą.
No, to nic specjalnego. Takie maślane kruche z marmoladą.
Z czekoladą.
Czekoladą? A, myślałem, że z dżemikiem. No, z czego jest czekoladą?
Z czekoladą, tak. Kupiliśmy taki ładny wazonik, widzicie to? On ma takie fajne cuśki.
Wygląda jak taki efekt jak młotkowana stal. Taki, tak to wygląda.
I to się z wężem kojarzy.
Nie, młotkowany.
No, w każdym razie taki, żeby jak mój mąż mi kupi duże kwiaty, <laughs> to żebym miała co je wsadzić. Ale ogólnie nasz główny powód w Ikei był taki, że ja y, mam bardzo dużo, praktycznie wszystkie <laughs> ręczniki w rozmiarze siedemdziesiąt na sto czterdzieści i ja ich nie lubię. One są dla mnie za małe, więc pojechaliśmy kupić y, większe, większe, czyli to jest sto Na sto pięćdziesiąt. One są gigantyczne, to jest ręcznik kąpielowy, taki wiecie, na plaży mógłby wam posłużyć y, za kocyk.
To jest ręcznik kąpielowy.
Jeden taki ręcznik, wybraliśmy te najgrubsze, właśnie to było istotne, żeby pojechać <laughs> i to pomacać. Jeden taki ręcznik kosztował chyba siedemdziesiąt pięć złotych. Andrzej może wkleja wam tu ceny, żeby wam się wyświetlało y, co i jak. No.
Ale to jest ten taki najbardziej gruby.
Tak, on ma bardzo, naprawdę bardzo dużą gramaturę, jeżeli chodzi o, y, o ten materiał. Y, I słuchajcie, <laughs> śmieszna historia, bo tylko jeden był w sklepie i zgwizdnęłam jeden z wystawy. Zastanawiałam się, czy mogę go kupić, no bo tam wiecie, tam była taka ta metka, że to jest wystawa i tego produktu szukaj tam i tam.
I nie miał kodu kreskowego.
I nie miał kodu kreskowego, w sensie miał na metce, ale nie miał takiej, wiecie, takiej, takiej metki, papierowej metki. I podeszłam do pana w sklepie i <laughs> mówię, że bardzo mi zależy na tym, żeby kupić dwa te ręczniki, a drugiego takiego niewystawowego nie ma. <laughs> I po prostu wziął nożyk taki i wiecie, odciął tą wystawową metkę i mówi, proszę. No to wzięło. <laughs> Także tak, kupiliśmy dwa te ręczniki, oczywiście dla mnie i dla Andrzeja. Do, ręcz- do kompletu są też ręczniki takie, wiecie, yy, do rączek. I mega <laughs> fajnie, bo teraz większość ręczników w sklepach nie ma już tego dzyndzla, żeby to powiesić, a te Ikeowe mają. No i w ogóle mają dobry kolor, no bo taki ciemny grafitowy będzie nam pasował do łazienki. Te ręczniki też dwa, one były tańsze, ale to tak jak mówiłam, ceny, jeżeli już, to powkleja wam Andrzejek. Co tu się wy... O! Wziąłeś tylko jeden ręcznik, ja myślałam, że oba zabrałeś.
Nie, no jeden wziąłem.
Te duże. No dobra, no to tak, dwa duże ręczniki, dwa małe ręczniki. Andrzej z cycuszkami. Andrzeju, co to za cycuszki?
Mamy... To jest szklaneczka? Filiżanka? Do espresso, takie dwie małe.
Boże, zaraz spadnę z krzesła.
Nawet nie dwie małe, takie cztery mam, o takie o. Bardzo fajne.
Tak.
Już się kończy ta kolekcja w Ikei. Przynajmniej było napisane ostatnie sztuki.
No, przynajmniej przy tym espresso, więc ciekawe, czy będą ją wycofywać. Nasi znajomi mają takie talerze, one są yy, przepiękne i też mnie kusiło, żeby je kupić, ale nie chcę wyjść na kopiarę. <laughs> A tak serio to myślę, że nie obraziliby się, gdybyśmy mieli identyczne, ale nie ma co się oszukiwać, zastawa z tej kolekcji jest całkiem y, droga, a prawda jest taka, że te talerze, które mamy, one na, one na co dzień są bardzo spoko, więc czy trzeba się ich czepiać? Kupiliśmy też parę sztuk takich dzyndzli na... Otworzę w sumie, bo to jedno jest dla nas.
Reszta jest dla mojej mamy. Takich... Ojejku, nie mogę tego otworzyć. Dlaczego tak? O! Takich metalowych dzyndzelesów. Słuchajcie, to ma przystawkę i możecie na tym sobie powiesić ręcznik, czy co tam chcecie. My mamy takie bardzo ładne y, drzewko z mchu, z mchem, y, z chrobotkiem. Dostaliśmy je od siostry Andrzeja. Y, zrobiła je sama y, z okazji naszego ślubu i od jakiegoś czasu to leży w łazience, dlatego że jak leżał tutaj, to po prostu ten mech obsychał. A w łazience jest dużo wilgoci i jest mu tam dobrze, ale nie chciałabym, żeby tak brzydko chował się na szafce na górze, bo to jest bardzo ładna plecionka, więc przywiesimy do szafki, do boczku coś takiego, o tak. <laughs> I sobie to y, zawiśnie. Co ciekawego jeszcze żeśmy kupili, Andrzejku? O, Andrzej, właśnie, uwielbiam cynamonki z Ikei.
Cynamonki.
O te. Są naprawdę y, bardzo spoko. I Andrzej znalazł też inną wersję tych ciastek. Nie wiem, czy to jest nowość, ale to jest z wanilią.
Cynamonowe są mega super i są słodkie i fajne, a tych waniliowych nie próbowaliśmy, więc nie powiem, czy dobre.
Takie miski plasticzane, takie średniej wielkości, raczej mniejsze niż większe, były po dwa złote za sztukę, więc wzięliśmy cztery sztuki i jako takie miski, wiecie, robocze, bo większość naszych misek to są miski jednak szklane, a tych takich plastyczanych o, o takich różnych rozmiarach nie mamy aż tak dużo, więc się przydadzą. Kupiłam e, dwa opakowania takich widelczyków. Ta kolekcja Dragon to jest podstawowa kolekcja w, w Ikei i my mamy wszystkie sztućce e, właśnie z tego.
Nie. Mamy Z K trzy sześć pięć plus.
Nie. trzy sześć pięć plus, Andrzej, to my mamy talerze.
No. No i widelce też. Powaga.
Chcesz mi powiedzieć, że to jest twoim zdaniem inny wzór?
Widocznie mamy Dragon.
<laughs> Ach, ten mój mąż. No <laughs> i ponieważ w takim standardowym komplecie są tylko łyżeczki, to będąc teraz dokupiłam w końcu też widelczyki do ciasta, co by było elegancko, jak ktoś nas odwiedza. Kupiłam takie o nożyce, bo jak trzeba y, czasem pociąć y, ten ziółka, to ja po prostu myję płynem do <laughs> naczyń zwykłe nożyczki. Więc teraz będę miała takie dedykowane, one są do cięcia mięsa właśnie i ziół. Kupiłam też komplet nożyczek o takich y, zwykłych. Jedne mam już strasznie stępione, więc je wyrzucimy.
Wzięłam też sobie nóż, jakiś taki inny, bo zawsze mieliśmy właśnie te, te Ikea trzy sześć pięć, chyba tak się to nazywało, takie te podstawowe noże, takie te najtańsze jakie są, a to jest w sumie ten najtańszy model, jaki można kupić, znaczy najdroższy.
Te mega tanie. Obejrzyjcie sobie na YouTubie recenzję Stilgara, bo on się zna na nożach, w sensie zna dużo bardziej niż my i robi rzetelne recenzje i ogólnie test noży z Ikei jest bardzo dobrze wypada, są stosunkowo tanie i bardzo dobrze się potrafią naostrzyć, więc polecamy Ikea.
Tak. Także tak, kupiliśmy sobie taki jeden, bo najczęściej właśnie takiej średniej wielkości noża używamy. I mam jeszcze dwa naczynia. Tu paragon. Jedno to kupiłam o takie płaskie, szklane, jak widzicie. I słuchajcie, moja e, mama mi podpowiedziała, a jej podpowiedziała <laughs> znajoma, że ona czasem tego używa po prostu jak zamiast blachy. No bo wiecie, blachy, no to kupujecie e, metalowe, jeździcie po nich nożem, one potem zbiera im się rdza czy coś takiego. E, no a to jest szkło. Więc ciekawa jestem tego eksperymentu. No jeżeli nie będzie mi do tego potrzebne, no to wiecie, zawsze jakiś kurczak w woreczku czy coś takiego w tym też upieczecie. I to było w sumie dosyć tanie, bo wydaje mi się, że to kosztowało chyba dwadzieścia pięć złotych czy coś takiego, więc w sumie nie tak źle. Z najdroższych rzeczy to chyba jest to i to jest też taka forma do ciasta. Mi się to kojarzy z formą do lasagne. My mamy jedną foremkę do lasagne, kiedyś mama Andrzeja nam ją podarowała, ale ona jest taka nieforemna trochę, w sensie jest niestandardowych rozmiarów, o to mi chodzi. No i stwierdziłam, że kupię sobie to, bo to jest takie duże, duże. No i to było całkiem drogie, bo to jestem przekonana, że kosztowało stówkę. Tam bez złotówki albo bez grosza. No. Także takie szmery bajery. No i do Andrzeja, słuchajcie, przyszedł sprzęt, który Andrzej już dzisiaj testował. Ale to może jutro wam o tym Andrzejku powiem. Co, Andrzejku, czy dzisiaj jeszcze?
W osobnym filmie pewnie.
W osobnym filmie? No dobra. No to w takim razie...
Ale trzeba to wydać niedługo na kanale, bo to jest coś, co wszyscy Polacy robią teraz, sport narodowy. Nie, to jeszcze nie grill, to jeszcze przed tym sezonem grillowym, ale to wszyscy robią.
Bo są święta, bo co się robi przed świętami, moi drodzy?
No. Odpowiedzcie sobie w komentarzu. <laughs>
<laughs> Tak, co się robi przed świętami? W każdym razie, skoro Andrzej o tej swojej maszynce zrobi osobny film, to ja się już z wami pożegnam. Pamiętajcie, żeby zostawić nam łapkę w górę, <laughs> komentarz, subskrypcję. Bardzo wam dziękuję za ten film i do zobaczenia w kolejnym. A, no i pamiętajcie, że tutaj pojawiają się ostatnie filmy z kanału. Gdybyście coś pominęli, to zapraszam klikać. Do zobaczenia.